Witam was wszystkich, tutaj Tytus Chomik i dzisiaj gramy w footbal w Minecrafcie na Hypixelu. I właśnie zrobiłem pierwszego gola. No, tak się strzela, tak się strzela. No, tak się broni. Dobra, teraz lecę do ataku, nie będę tutaj cały czas w obronie. Więc tak, strzela się, klikając, tak mocno się strzela, klikając dwa razy. Bramkarz broń, dobra, podaj. Tylko. Podać można albo tak zwykle, tak słabo. Klik, po prostu biegając w piłkę. Dobra, podanie do naszego. Nasz nie złapał, ale to nic się nie stało, spokojnie. Podanie to jest takie po prostu wbiegnięcie w piłkę. Musisz trafić centralnie w piłkę. A, a dwa razy spacją to tak po prostu dalej skaczesz. Żeby tak przyspieszyć i... Nie! Dobra, odbiłem. Przeze mnie by było. Niech ktoś się w końcu ustawi na bramkę. Ja nie będę szedł na bramkę. Ja nie lubię być bramkarzem. Ja nie cierpię być bramkarzem. Po prostu ja po prostu tak... Bycie bramkarzem to dla mnie po prostu kara, jeżeli mam być. No, niech ktoś tam nas jeszcze poda. Strzelaj. No nie. Było tak świetnie. Nie. Ja nie będę bramkarzem. Ludzie. No, ale widać muszę być. Dobra. Aj. No, już się ktoś nareszcie ustawił. Tu by było po prostu katastrofa, gdyby nie było bramkarza. Gdzie oni strzelają? No ludzie, nie odbijajcie wszystkiego od tego. Nie. Dobra, na razie jest jeden zero. Nie mogę nas strzelić gola. Dobra, trochę spowolniłem chociaż. Nie! Dobra, nie! Aaaa! Niestety. No piłka masz! Strzelaj, no. Ślepaki? No, tak się strzela. Ja tu jestem głównym. Po prostu Minecraftowy jestem, nie wiem kto. Najlepszy strzelec jestem. Minecraftowy. Moja drużyna jakaś taka niemrawa, nie strzela nic. Ślepy? Biegnij, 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 tu biegnij. Dobra. Najszybszy, najwścieklejszy, dobra. Wszystko w jego rękach teraz. Dobra, podanie. Znaczy, dobra, podanie do ściany. Zrobił. Bramkarz? No, bo bym go zjadł jakby. I? Brawo, brawo. Jest! Brawo, bramkarz, nie, brawo!
Dobra. Wszystko w jego rękach. No, brawo. Świetne zagranie mieliśmy. Po prostu świetne. A ta ich jedna bramka to tylko przypadek. E. Dobra, główka. Dobra. Poleciało, poleciało. Teraz wszystko. Ej, gdzie jest reszta? No dobra. Gdzie jest reszta? Dobra, tam biegnie. Nie. Dobra, odbiłem. A, odbił mi chyba. trzydzieści sekund zostało, trzydzieści sekund. Czy strzelę jeszcze gola? Czy strzelę jeszcze gola? Czy strzelę jeszcze gola? Albo czy podam? Nie no, gdzie? Gdzie to? Gdzie to? Dobra, jest. Piłka. Biegniemy. Nie! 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 Kto to odbił? Ja tego nie odbiłem. Dobra. Nie mogę podać. Dobra, nieważne. Dobra. I... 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 Dobra. Już myślałem. Wygraliśmy, jestem najlepszym graczem. Trzy gole w tym meczu. Trzy gole, zrozumieliście? Więc to właśnie był taki krótki odcinek z piłki nożnej w Minecrafcie. Więc jeżeli się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zakomentujcie. Więc ja się z wami żegnam, no to cześć i czołem!